No.
No ale on jest za mały na ciebie.
Przecież ja wiem.
A 200 miało być.
Spróbuj się położyć.
No i zobacz. I kurwa, No już zarwałem.
No już zarwał, kurwa. I pewnie jebło coś.
No.
No to chuj, przynajmniej będziesz miał wyżej z jednej strony.
Ale zobacz. Mam wyżej z jednej strony, ale kurwa nie mam.
No nie, no z drugiej strony też pierdolnie zaraz.
Jo, zaraz pierdolnie, bo ja kurwa wiesz.
No ale nie, no ten łóżko to nie wypał, naprawdę, nie?
No nie. Trzeba zmienić.
Tam pewnie już zawiasy pierdolnęły, kurwa, te kołki.
No.
Weź sprawdź.
No pierdolnęły, kurwa, no. Ja pierdolę, kurwa, sprawdziłem, kurwa. Pierdolę wszystko, kurwa. Wiesz czemu ja, kurwa? Wiesz czemu nie ma? Kleju, kurwa.
A co ma klej, jak kołki pierdolnęły, to by trzeba było wszystko na wyjebnąć.
No dobra, to zbieramy na nowe łóżko. Widzisz, Mariusz, takie łóżko chujowe jest, bo żeś wypierdalał korki i dlatego takie tanie łóżko.
Klej musi być, kurwa.
Jak chcesz lepsze, to musisz się postarać i nie wypierdalać korków.